Hejka widzowie, dzisiaj gramy w Amogus.
Piękny głos.
I gramy w Horse Rolls i The Other Rolls.
To jest dosłownie to samo, tylko można być koniem.
Tak, dobra, wpisuję kodzik już. Nie, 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 free chat, free chat, free chat, free chat. Ok. Dobra, zobaczymy, jakim koniem będę. Pięknym.
Tu jest dużo więcej kolorów.
Boże, ja nie jestem koniem, to jest oszustwo. Czemu ty jesteś zielona? U Zuzi na komputerze jestem zielona. Znaczy, Boże, zielona, jestem koniem. Du, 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 du.
Co za piosenka w ogóle?
Nie wiem.
Aha.
I tu pdfy. Dołączajcie. Ej,
<laughs> Inny kolor.
byłaś zielona. To jest kłamstwo. Hmm. Weźmiemy to. Czy to? Za które?
E.
Te? Te. Ok. Dobrze, teraz jesteśmy na... na... Zaś jestem impostorem, nie?
A jestem neutralna. Arsonis!
You are being in love with Laura! Czemu?
Lover, you are in love. Czekaj, co? Nie!
Idę zabić Laurę, pa.
Kurde, Kordian.
Ej, to ja podpalę, dawaj.
Zabiłam Kordiana.
Victory.
Love. Laura, kradłaś mi kolor.
Jego.
Wywaliło mnie, wywaliło. Daj mi kod!
N, L, N,
No.
J, N.
Albo po prostu chodzić do pierwszej klasy. Czym będę?
Nie, jestem impostorem, Eraser. Kill the crewmate and eraser.
A ja jestem crewmate'em! Bez kitu nic nie dostałam, nic. Boże, teraz Laura będzie z tobą chodzić, zabiję.
Walej rolę. Ha, erase.
<laughs> Ksiaul, ja co, ja byłam loversem od niego?
Poczekaj.
Boże, byłam loverem Kordiana, nie pozdrawiam Kordiana.
Kordian wyszedł. My tutaj...
Kordian. Widzisz, dlatego, dlatego go nie pozdrawiam.
Ja tu pięknie wyglądam, a ona mi tu rozkazuje. Dobra, znajdę sobie jakąś inną czapkę. Ale oczywiście z tego takiego...
A co ona ci napisała?
No Boże... Mam założyć ten, uszy.
To jej nie słuchaj. To nie słuchaj jej.
A ja już mam uszy przecież. Hor, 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 hor. Hor, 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 hor.
W życiu piękne są chwile i tyle jedno ty... Aha, Kordiana nie ma.
Neutral.
Jesteś jesterem.
Jester, get voted out.
A.
Wychodzi.
Idę do main hall. Boże, Kacper.
Aha.
Nie wiem, gdzie mam quest.
Ale z mnie Jester.
Ale z ciebie jester.
Będzie ciągle miał
Zbieram ręczniczki. Kac...
Kacper fake, fake taski robi. Udaje, że zbiera ręczniczki, a ja wszystko widzę, że on tylko przy koszyku stoi.
Kacper, odejdź.
Ja tu chowam.
A ja tu wyglądam pięknie. <laughs> Dosłownie, patrz na to, kurde. U was wyglądam jak jakiś, kurde... Jednooki łysol.
jeszcze zielony w dodatku.
Jednooki łysol. Zielony.
Mam mu być voted out.
Ja muszę klinować wenta. Ktoś tu dał pizzę.
Aha, to ja mam udawać.
No. Motylem jestem. Powiedz, ja jestem impo. Ja jestem impo i wywołtują cię. Boże, Szafira szlifuje.
Um, czekaj, Kajton, bo idę tak, tutaj idę.
Jakiś tu quest inny. Nie, pa.
O, Laura, podejrzewasz mnie, ja z miłą chęcią poczekam, aż mnie będziesz podejrzewać.
A co jak impostor zabije Jestera?
To zostawi krwawy ten ślad po sobie.
Wow.
Ale to chyba nie Jester, a sama modyfikacja.
Impostorwniczka się chce. Zabił mnie zielony. Liv. Liv mnie zabił. Lea.
Buła, ketchup, ogór.
Liv chyba chce zamordować Kacpra.
Uuu.
Zamordował. Naskarżysz na niego, czy powiesz, że to ty?
Przecież ja muszę wygrać. Jester musi być wywalony.
Dobra, pewnie Liv cię będzie teraz oskarżał, nie?
Tak!
<laughs> Nigdy nie widziała, żebym się tak cieszyła z wywołtowania. Dobra, kradnę Laurze czarny.
Dobra, zrobię sobie takiego bat emo skina.
Śmaktofan Jungle osiem.
Jungle Girl, nocą dzika bestia w nogą. Nogą.
No czarny z Rigczem i S, ja pierdzielę.
Zielony.
Będziemy chodzić razem random.
Jungle Girl, nocą dzika bestia w nocą głowach nie od święta.
Patrz. Laura mi napisała, będziemy chodzić razem random.
Co? Bo ona się zakochała, kazała ci zmienić uszy i powiedziała, że ładniej tak wyglądałaś. Mm, nie weź.
Pretty Guard, Sir Vincent.
Security guard. Dobra, ja jestem crewmate'em znów. Oh my gosh.
Ale ja mam...
Mogę patrzeć na kamery. O M G, ale F NAF.
O nie, Laura, uciekajmy!
Ale uciekamy!
Znów uciekamy przed Laurami, a my się nigdy nie poddamy.
Przed laurami. Się nigdy nie podamy znów. Uciekamy przed laurami.
Maker Security Guard Medium Sir. To działa!
Uciekamy przed laurami od kilku lat. Ej, napiszę to.
A nie, aha, muszę to...
Jak to zakonnica?
Aha, ciebie zachodzi. Ile to masz lat? Ok.
You have sunglasses, wow.
Dawno.
Jestem crewmate.
Dobra.
Idź, Zuza poszła posprzątać kuwetę.
No bez kitu!
Ja gram teraz na koncie Zuzi. I mnie nie interesuje mój telefon, tylko gram na jej, bo ona jest trackerem. Hmm.
Du, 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 du.
Ja prowadzi, ja nie wiem. Trochę nie rozumiem. Uwaga, bo jakiś krzak mnie chyba zaraz zabije. Ja jestem Xiaoling, nieśmiertelny, nie mogę umrzeć.
Tutaj Freeze się myje.
Ogólnie ja teraz jestem y, właśnie tutaj randomem, czyli Suzą, jestem trackerem i nie rozumiem trochę tej roli.
Du, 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 du.
Nie, nie ma, już wracaj. Patrz, spryskałam czosnkiem.
Dun, dun, dun.
Knigur.
Knigur.
Kiciara była!
Mamu i zgłosić ciało?
Jest, kiciara jest ninja.
Ale z niej kiciara.
Ale z niej kiciara. Przyszła do mnie, przyszła do mnie, odejdź.
Kurde!
Ale ninja.
Aż wypadły mi...
Policzki.
Kurde!
Boże, co za kiciara. To jest szczyt z nią. Słuchajcie, nigdy nie ufajcie kiciarze. No właśnie.
Jeszcze impostor. O mod. O.
O!
Spaliśmy. Ja impo!
No na pewno. Nie, to jest Jester!
To nie jest Jester, to jest Bloody Snitch. W sensie Bloody, bo... Wiesz... Tutaj sobie rzecz.
Czym ja byłam? Arsonistą.
Mogłeś podpalać. I ekran samobójstwa. On jest snitch, ninja.
Ty! Ty!
A. Ale ten to...
Głupi. Bez kitu.
Przerwało mi nagranie, nie? I nie nagrała się cała tamta runda. Chyba.
To słabo.
Wiem.
To ja mogę dalej pisać na czacie, co jest z tym nie tak?
Tak.
Dobra.
Napisz k. O.
Jakieś martwe ciałko może?
Am, am, am.
No właśnie chcę zeżreć. Kurde, kto impostor?
Halo.
Nie! No ja tu miałam jeść martwe ciała, ty mnie mordujesz.
Cicho! Irytujesz mnie ty.
Boże, idę zgłosić twoje ciało. To nie tu.
A ja to...
Kto ci zabił kiciara?
Uciekam od niej. Patrz, jak jej uciekłam. Boże, to było piękne.
Ale, ale zminimalizowałam tą mapę.
No. Boże, tura turpa, gdzie jest twoje ciało? W kokpicie.
Um,
Kiciara mnie go... No ona jest kamuflażer. Tofik jest arsonistą, musisz od niego uciekać. No to może ich podpalić.
Ha. <laughs> Ha.
Brzmi, brzmimy jak villager. Ha!
I co, i co, i co, i co? I co, i co? Jajko.
Nie mamy teama. Tymczasem my.
Jaką ochronę? Tura turpa.
F B I, F B I.
Ej, ale ten tura turpa, on mi Michała przypomina, nie?
Tu, tu, pa.
Kocham ko- kłócić się z ludźmi w Amogusie. To jest moja pasja.
Neutral!
Jestem impostor.
Chłajem, Vultur jest!
Ja jestem impostor!
Ja mam drugą... Sama?
Tak.
Dobra, mogę... Mogę się wyżywić, możesz mnie wyżywić.
Zabiłam Tura Turpę. Chcę zobaczyć, jak ty żresz.
Już zeżarłam.
I co? Dobre?
Tak.
Jak to Dead Body Reporter? Przecież zeżarłaś.
Wejdę. Chyba zielony, ale kto jest zielony? Ja.
Ja niebieski jestem u siebie.
Idę Kiciara. Kiciara za mną idzie.
<laughs> Chyba się tego nie spodziewała. Ja zjadłem to ciało. <laughs>
Lover chat, co?
Ona mi przypomniała.
Mogę.
O, się.
Tak, o. Ej, Link sojusz.
Jestem Xiaoling, a nie Link.
O nie, mam pięć procent. Trudno. Mój task. Kytap. Krytap.
Na Kiciarę. Bo ona ma ciebie. Bo się obraziła, że nie chcę z nią teama. Co za tura turpa.
Boże, zaś mi noga wpadła do kosza.
Dobra, Kiciara, odejdź. Spadaj ode mnie, naprawdę. Idę się No Boże, Fafik z Kiciarą mnie gonią! Pomocy!
Co tu robisz, kiciara?
Dobra, moja babka.
Kiciara chyba idzie cię pozwać. Tak. A to jak chcę, to powiedz, że jesteś engineerem. No ona się nie zna.
Kremowa mnie zabiła. Kiciara oburzona, że mnie zabili. Ale. Co ale? Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Ja jestem ciekawa, co ona powie na to ale. Napisała ale bez powodu?
No bo chciała napisać Aleksandra. Kto dał na mnie?
Ale, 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 ale. Czemu mnie wywalili? Nie wiem. Taka, taka, taka. Tiebreaker. Tiebreaker! Ktoś ma taką rolę? Nie wiem.
To Hagi Wagi jest, jest.
Ja tu kurde.
To on. Uciekam stąd.
Dobra, obserwuję Kiciarę, co ona tu robi. Dobra, idę od niej.
Kogoś slime tu leży. Pamiętam, jak, ja, jak graliśmy pierwszy raz z Piotrkiem, to ja się z nim tak kłóciłam, nie? W Amogusie.
Serio? Ktoś się wam
No przecież tak się poznaliśmy. To był on, naprawdę.
Ja pamiętam, on był...
To dlatego...
On był tiebreaker i na mnie zagłosował.
Kremuwa.
Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy.
A to zaś. Ciągle ci gada
Ona jest dziwna!
Tutaj podaj.
Jak ona wygląda? Ja nie wiem, kim jestem. Boże, jestem impostorem.
Klient.
Kiciara. Kogo zabiłam? Ej, powiem na kiciarę.
Nie.
Idę do kitchen robić kotleta. Pff, kiciara. Gonię kiciarę. Pomie, powiem jej, I am impostor.
Czemu Kiciara jest moim klientem?
Nie wiem.
To szybko z nią klientuj, bo ja zaraz ją zgłoszę.
Break out, break out, break out. Elo. A ja myślę, że już kończyć odcinek, bo zaraz mi się miejsce na telefonie skończy. To żegnajcie, widzowie.